Witajcie w naszej kuchni dzisiaj. Specjalny odcinek. Specjalny, bo w duchu Halloween przygotujemy razem faszerowane papryki, ale one będą nietypowe, będą groźne. Od czego zaczynamy? Od mięsa mielonego. Je obsmażam na patelni z rozgrzaną oliwą z oliwek. W tym przepisie możecie użyć dowolnego mięsa, na przykład z indyka, mięsa wołowego. Czekam, aż mięso się zarumieni i dodam pozostałe składniki. Cebulę kroję w kosteczkę i dodaję do mięsa. Cebuli towarzyszyć będzie czosnek wyciśnięty przez praskę. Oraz marchewkę ścieram na tarce o grubych oczkach. Całość mieszam i czekam, aż cebula nieco się zeszkli. Pokroję już seler naciowy w talarki. On nada dodatkowego smaku całej tej potrawie. Kolejnym dodatkiem będą pomidory. Użyję tych świeżych, jak i takiej pasaty pomidorowej. Pomidory również pokroję w kostkę. Wrzucam moje dodatki. Dodaję seler naciowy oraz moje pomidory. Całość jeszcze chwilę smażę. Chcę, aby pomidory puściły wodę i lekko zwilżyły mięso. Dodam jeszcze pomidorki koktajlowe przekrojone w pół. Kolejnym bardzo ważnym dodatkiem jest przecier pomidorowy. Dodam go, on stanowić będzie taki pyszny sosik. I teraz pora na Was. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy przygotowujecie potrawę na Halloween. Jestem bardzo ciekawa i cały czas szukam inspiracji. Moja bazylia trafia do reszty składników, ale uwaga! Dodam jeszcze tutaj odrobinę cukru, bo pamiętajcie, tak jak mówiła babcia Kingi, tam gdzie słodko, tam i słono. Więc odrobina cukru musi być. Sól, pieprz i całość duszę, aż warzywa zmiękną. Kiedy moje mięso się dusi, ja przygotowuję te straszne papryki. Chodźcie, zobaczycie, o co w tym wszystkim chodzi. Tutaj odkrawam. Usuwam to gniazdo nasienne i teraz bawię się w wycinanie papryki. Nie dyni, a papryki. Zrobimy tutaj oczy, buzię, straszną minę. Mam do Was pytanie. Zrobimy ankietę. Czy obchodzicie Halloween? Tak lub nie? Okej. Ostatnim elementem mojego farszu będzie feta. Jak widzieliście, nie doprawiałam go zbyt mocno, gdyż ona ma bardzo słony smak i chcę, żeby to wszystko idealnie się ze sobą połączyło, więc pokruszę ją do mojej masy i zacznę faszerować moje papryki. Tadam! Chodźcie bliżej.
I wkładam do naczynia żaroodpornego. Piekarnik nastawiłam już na temperaturę dwustu stopni. Faszerując te papryki, przypominam Wam o playliście z przepisami na Halloween. A oprócz tego zachęcam Was do zobaczenia filmiku Pawła z Jowitą, w której przygotowują genialne halloweenowe dekoracje. Jeszcze jedna wskazówka do farszu. Możecie dodać na przykład ryż lub dowolną kaszę. Ok, zapiekamy. dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w podanej przeze mnie temperaturze. No i mamy to. No. Moje straszne faszerowane papryki. Jestem pewna, że jeden z Was się skusi na ten przepis. Wtedy oznaczajcie nas hashtagiem Kuchni Lidla. A jeżeli Wam zasmakuje, dzielcie się tym ze swoimi znajomymi. Najlepiej, jeżeli zachęcicie ich do subskrypcji, bo tylko wtedy w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie szesnastej widzimy się i wspólnie gotujemy. Pa! Uhuhu.